Czy Hansi Flick zaorał, zajechał piłkarzy tutaj Barcelony, jeśli chodzi o system treningowy? Dzisiaj właśnie przeanalizujemy taką kwestię, a to wszystko pokłosie tego, jak prezentują się zawodnicy piłkarze tutaj Barcelony, ich ostatnie po prostu tutaj występy, wyniki, jakie po prostu osiąga tutaj Barcelona, a także to, że po prostu jesteśmy w przededniu bardzo ważnych meczów, jeśli chodzi o Barcelonę, chociażby mecz po prostu tutaj z Interem Mediolan. No i właśnie, czy ten model praktycznie treningowy, który po prostu Hansi Flick przyniósł z niemieckiej tutaj piłki, rzeczywiście sprawdza się w przypadku Barcelony? I tutaj też wypowiedzi reakcji na przykład Roberta Lewandowskiego, problemy zdrowotne, kontuzje poszczególnych piłkarzy, może oni są przyzwyczajeni do takich obciążeń, do takich jednostek treningowych. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij na grzew dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, można byłoby powiedzieć tak metaforycznie w skrócie, czy Hansi Flick zajechał piłkarzy Barcelony, oczywiście w cudzysłowie, tak, zajechał ich po prostu, jeśli chodzi o treningi. No bo takie odnieść można wnioski po ostatnich meczach tutaj Barcelony, gdzie po prostu piłkarze prezentowali się bardzo słabo, tak, można powiedzieć, że oddychali też po prostu tutaj już rękawami w drugiej połowie, wyglądało po prostu to bardzo słabo, bardzo kiepsko. Pojawiają się też po prostu problemy zdrowotne, kontuzje, urazy mięśniowe. I teraz tak, to jest ciekawa sprawa, bo jak Hansi Flick przyszedł do Barcelony, tutaj tak, znaczy od razu trzeba powiedzieć tak, że nawet jeżeli po prostu tak wprowadza takie tutaj obciążenia, no to jest to po prostu mimo wszystko skuteczne, tak, no bo tyle meczów, jeśli chodzi o sukces, tak, i tutaj potknięcie dopiero z Borussią Dortmund i tak dalej, to mimo wszystko jest to skuteczne, ale czy właśnie ta intensywność tych jednostek treningowych nie wychodzi teraz pod koniec, tak, że na początku po prostu to wprowadził i na początku było to coś innego, pewna świeżość, mogli po prostu funkcjonować na tych wysokich obrotach, a teraz po prostu zbierają tego żniwa, tak, że już po prostu ich organizmy nie są na tyle, no nie chcę powiedzieć wydolne, tak, ale przyzwyczajone do takich obciążeń, no i wyglądają po prostu kiepsko tutaj fizycznie, tak. Natomiast tak, jak Hansi Flick przyszedł po prostu do Barcelony, to Robert Lewandowski powiedział takie słowa mniej więcej, że no w końcu zaczęliśmy normalnie trenować, tak? Czyli w sensie po prostu, że były większe obciążenia, więcej jednostek treningowych, tak? Inaczej to wyglądało, jeśli chodzi o poprzednich po prostu trenerów, tak? No i teraz tak, na pewno taka terapia szokowa, ona jest na początku skuteczna i kondycyjnie to wszystko bardzo fajnie wygląda. Natomiast no, sezon jest długi, trzeba też odpowiednio rozkładać te siły i energię, bo tych meczów jest sporo i może się okazać, że po prostu ci piłkarze najzwyczajniej w świecie nie będą dojeżdżać po prostu pod koniec sezonu, bo za mało czasu na regenerację, bo po prostu kalendarz jest pełen tutaj spotkań, pełen meczów, tak, i może to wyglądać po prostu wszystko bardzo, a to bardzo słabo. Tutaj mamy właśnie chociażby zestawienie, tak, jesteśmy tutaj na Instagramie oficjalnym Barcelony, no mamy mecze po prostu tutaj, tak, półfinał, a więc Barcelona kontra Inter Mediolan i Arsenal kontra PSG. No i zwycięzcy po prostu tutaj tych spotkań spotkają się w wielkim finale, tak? No i pytanie, czy Barcelona jest w stanie po prostu pokonać Inter Mediolan, gdzie Inter Mediolan zdecydowanie lepiej się po prostu teraz prezentuje. Natomiast jeżeli po prostu Barcelona ma takie potężne problemy tutaj z Celtą, gdzie ledwo, ledwo po prostu wygrywa, troszeczkę szczęścia w przypadku, tak, gdzie tą drużynę powinna spokojnie po prostu pokonać, no to wygląda to naprawdę kiepsko, wygląda to po prostu źle. No i też problemy takie, jeśli chodzi o defensywę tutaj, defensywę praktycznie tutaj Barcelony, rzeczywiście ona teraz jest najsłabszym ogniwem, jeśli chodzi o Barcelonę, tak? To też jest ciekawe, że tak, Hansi Flick wiadomo, że to wprowadził, tak, no bo to taka myśl jest niemiecka i tak dalej, jeśli chodzi o intensywność treningi, a też jest ciekawa sprawa, że co chciałem powiedzieć, że po prostu na początku to może przynieść efekt tak, korzystny, ale pod koniec to może po prostu wyglądać źle, bo może to po prostu wyglądać fatalnie, tak? No więc zobaczymy, czy rzeczywiście to się sprawdzi w przypadku tutaj Barcelony, czy te dwa mecze to był po prostu wypadek przy pracy, tak? Wypadek praktycznie przy pracy. No ale no, ostatecznie po prostu Barcelona wygrała z Celtą, tak? Natomiast z Borussią no też po prostu poszła dalej, tak? Ostatecznie ta tutaj po prostu przeszli dalej, jeśli chodzi o tę po prostu tą fazę w Lidze Mistrzów, no to wyglądało po prostu to słabo, to wygląda po prostu słabo. No i teraz mając na uwadze to, wyciągając jakieś wnioski tutaj tak przed meczem z Interem Mediolan, no to naprawdę po prostu wygląda to kiepsko, tak? To wygląda po prostu tutaj kiepsko, jeśli chodzi o właśnie Barcelonę. Tym bardziej, że Barcelona gra wysoko, a więc obrońcy muszą się sporo nabiegać, bo sporo dostają tych piłek praktycznie tutaj tak za kołnierz, muszą wracać, więc nie tylko po prostu te treningi są, nie chcę powiedzieć, że im mordercze, tak, natomiast intensywne, ale także po prostu mecze, tak, ciężko jest po prostu, żeby tutaj jakaś para stoperów mogła sobie po prostu tak powiedzieć, że jakiś mecz był luźniejszy i tak dalej, tak, bo takie wysokie wychodzenie też jest po prostu dla nich bardzo obciążające, jeśli chodzi o defensywę, tak. Czyli treningi i kolejna praktycznie sprawa tutaj, jeśli chodzi o defensywę. Kiedyś takie ciekawe powiedział słowa po prostu Tomasz Hajto. Ja tam akurat z jakąś dużą ilością tez Tomasza Hajta specjalnie się nie zgadzam, tak, ale on przecież jako obrońca to też po prostu doskonale się po prostu na tym zna i wie jak to wyglądało, jak to wygląda. Kiedyś mówił po prostu takie ciekawe słowa, że po prostu tak, tam tempo spoczynkowe i tak dalej, że ten mniej więcej tak, że po prostu ten obrońca musi potem wrócić na swoją pozycję, odczekać, żeby to tętno po prostu spadło, żeby mógł po prostu dalej po prostu tutaj intensywnie biegać, walczyć, starać się praktycznie tak bronić praktycznie tutaj swojej swojej po prostu tutaj tak linii, tak? No i to też jest ciekawe w kontekście właśnie tutaj defensywy, jeśli chodzi o Barcelonę. Jeżeli oni grają na takiej intensywności, tak wysoko wychodzą, tak? Ciągle jadą po prostu na tym wysokim po prostu tętnie, na dosyć sporym zmęczeniu, tak samo po prostu intensywne tutaj treningi. No więc pytanie, tak? Tylko z drugiej strony tak, no to nie oznacza, że należy im po prostu teraz wszystko popuścić, tak, i kompletnie tam do końca sezonu, tylko pytanie, czy Hansi Flick odpowiednio tym zarządza, tak, jeśli chodzi o rozkład sił. No bo to przynosi efekt, ale trzeba uważać, czy po prostu to przyniesie efekt do końca. To troszeczkę sytuacja jak z odchudzaniem, także jak na początku człowiek chudnie, to jest zadowolony i tak dalej, a w pewnym momencie po prostu ta waga stoi i człowiek mówi, kurczę, no jak, no przecież dalej po prostu tam ruszam się, stosuję dietę, a nie chudnę, no bo organizm już się przyzwyczaja, tak? Być może tutaj trzeba było zrobić w ten sposób, że zwiększyć te po prostu treningi, tak? Ale dopiero pod koniec sezonu jeszcze bardziej je zwiększyć, tak? Albo na początku je zwiększyć po prostu tą intensywność, jeśli chodzi o treningi, a później stopniowo odejmować te po prostu obciążenia, jeśli chodzi o jednostki treningowe. Może nie dla wszystkich piłkarzy, ale na przykład dla niektórych, tak żeby oni po prostu nie wyglądali słabo fizycznie, tak? Bo tutaj się po prostu pojawia taki problem, mankament, jeśli chodzi o Barcelonę, gdzie nie zmienia to faktu, że Hansi Flick wykonał tytaniczną pracę, świetną robotę, ta Barcelona wygląda świetnie, natomiast zawsze po prostu pojawiają się problemy, zawsze się pojawia po prostu jakiś szczegół. No i tutaj pytanie jest takie, czy się nie wyłożą kondycyjnie, fizycznie, tak? To byłaby katastrofa, bo umiejętności, jakości nie brakuje, jeśli chodzi o Barcelonę, a co by się okazało, że po prostu brakuje im siły najzwyczajniej w świecie, tak? No Inter nie odpuści, tak? Inter po prostu będzie grał na pełnych obrotach. No więc zobaczymy, jak ta sytuacja będzie wyglądała. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. Tak naprawdę teraz są pierwsze przesłanki. Być może te ostatnie mecze to były takie po prostu chwilowe sytuacje, tak załamania, jeśli chodzi o Barcelonę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo może się okaże, że na przykład Barcelona w jakiś po prostu sensacyjny sposób odpadnie, jeśli chodzi o Inter, przegrają, nie wiem, z Kretesem po 5-0, a w ogóle defensywa po prostu porobi takie błędy, że to jest szok, tak, i fizycznie będą tak kiepsko wyglądać, że po prostu tak, dostaną kompletne lanie ze strony Interu, to wtedy będzie poważna lekcja, tak, wniosek do wyciągnięcia dla Hansiego Flicka, ale teraz już może on po prostu wyciągnąć te wnioski po prostu po tym, co teraz po prostu widzi, tak, jeśli chodzi o to, jak prezentują się zawodnicy, no też przecież ma cały ten sztab asystentów, tak, dzisiaj są te wszystkie tam urządzenia, które mierzą, tutaj te, tak, po prostu ile przebieg zawodnik, piłkarz, tempo i to kilometry. Może po prostu tak, te treningi też powinny być już pod koniec sezonu indywidualnie dostosowane, tak? Bo Robert Lewandowski, on może sobie i zarządza sobie praktycznie tą energią w czasie meczu, tak? Po prostu tak i wie, kiedy przystopować, wie, kiedy po prostu rzeczywiście podłączyć się do akcji, kiedy po prostu trzeba biegnąć szybciej, tak? Kiedy do sprintem, czyli po prostu to stare powiedzenie mówi, tak? Lepiej mądrze stać niż głupio biegać. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się. Cześć.